Witam Pana bardzo serdecznie. Jestem niezmiernie wdzięczna, że znalazł Pan chwilkę dla naszej szkolnej społeczności.
To wielka przyjemność być w szkole podstawowej, katolickiej pod imieniem Kaziuki. Kaziuki są mi bardzo bliskie, ponieważ współpracowałem w okresie parlamentarnym ze społecznością, która jest związana z ziemią wileńską, Kaziuki, które niedługo będziemy obchodzić zresztą, także bardzo tak miło to wszystko wspominam i cieszę się, że mamy ten kontakt i mam nadzieję, że będzie również możliwy w przyszłości kontakt osobisty z uczniami, bo dzisiaj pandemia to troszkę utrudnia, ale miejmy nadzieję, że taka przyszłość nas czeka.
Jak najbardziej, tym bardziej, że jak Pan wspomniał, właśnie 4 marca obchodzimy święto naszej szkoły. Tak, właśnie z racji imienia świętego Kazimierza. Panie Antoni, jest Pan człowiekiem niezwykle aktywnym, zaangażowanym w różnych obszarach działalności. Ja nie ukrywam, że prywatnie pamiętam Pana jeszcze z ławy Uniwersytetu Gdańskiego, bo był Pan moim wykładowcą. I rzeczywiście ta pamięć jest bardzo wyraźna.
Spodziewam się, że to były zajęcia z przygotowania do życia w rodzinie. Miałem tam wykłady dotyczące polityki rodzinnej. Żałuję bardzo, że ten kurs nie jest kontynuowany, że to kilka lat temu, po kilkunastu latach dobrych owoców, zostało przerwane. Szkoda, bo było bardzo wielu zainteresowanych tą tematyką. Także ja też dobrze wspominam zajęcia, choć pani nie pamiętam z tego okresu, bo to był dawny czas.
No trudno pamiętać. <laughs> Natomiast Panie Antoni, jest Pan między innymi też jednym z organizatorów kongresów międzynarodowych o godność ojcostwa, macierzyństwa, o godność dziecka. Też miałam przyjemność w nich uczestniczyć. Jak również laureatem prestiżowej nagrody z 2001 roku Sługi Bożego Jerzego Ciesielskiego, Ojca Rodziny. Jest Pan również bardzo aktywnym politykiem. Niemniej jednak zawsze gdzieś tam oscylował Pan wokół problemów rodziny, zagrożeń, potrzeb i dbałości o rodzinę.
Tak, jeśli chodzi o te kongresy, one były wywołane takim kongresem międzynarodowym, światowym kongresem o rodzinie. Pamiętam w Pałacu Kultury znakomite wydarzenie i potem ono owocowało wielu rozmaitymi inicjatywami. Ponieważ środowisko gdańskie jest również aktywne, wymienię tutaj Human Life International, które inicjowało te kongresy, z którymi ja współpracowałem i współpracuję dobrze do tej chwili, także to już parędziesiąt lat. I stąd organizacja tych krajowych kongresów o godność dziecka, o godność macierzyństwa, o godność ojcostwa właśnie.
I ojcostwa. Mhm.
Takie były tytuły. No, myślę, że bardzo niosące, bardzo ważne i bardzo ważne współcześnie również, no bo na tym tle mamy rozmaite problemy, a jak mamy problemy, to też powinniśmy o tym rozmawiać, nie uciekać od problemów, wzmacniać ojcostwo, które jest bardzo zmarginalizowane, ale i pomagać macierzyństwu. Także tematyka była wówczas ważna, ale teraz powiedziałbym z perspektywy tego, co się dzieje, jeszcze ważniejsza, tak do tego trzeba wracać. Ojcostwo i ta nagroda przyznana w Krakowie Ojca Rodziny, no, No, to ona jest dla mnie bardzo cenna, dlatego że ja cenię ojcostwo nie tylko swoje, teraz jestem dziadkiem, również dziadkowanie wnukom i wnuczce, ale uważam, że ojcostwo, podobnie jak macierzyństwo, są niezastąpione i bardzo ważne. Dziecko do wychowania potrzebuje oboje rodziców, mamy i taty. Często właśnie w ostatnim czasie o tym się zapomina, że oboje właśnie są niezbędni i stąd mamy tak dużą ilość rozstań rodziców i dzieci wychowywanych przez samotnych rodziców. To wielki problem i to wielka krzywda dla dzieci.
Jak najbardziej. Wie pan co, tak przyszło mi teraz do głowy, myślę też o tym, że pana przecież działalność jako senatora i w biurze poselskim też zawsze walczył pan o rodzinę, o dobre warunki, o lepsze warunki dla rodziny.
No, tak, no to jeżeli mówimy o rodzinie, to ona dotyczy bardzo szerokich sfer, bo to są usługi rodzinne, począwszy od żłobków, przedszkola, skończywszy na szkołach, prawda?
Szkół?
Stąd wiele szkół odwiedzałem, ze szkołą miałem kontakt, ale to również usługi zdrowotne. Bardzo szeroko na ten problem trzeba patrzeć po to, żeby rodzinę tak wspierać, żeby ona mogła jak najlepiej funkcjonować. Nie ukrywajmy, że w świecie współczesnym, również w Polsce, rodzina ma bardzo poważne problemy. Jeden z nich już wymieniłem, to jest ten brak stałości rodziców w tych decyzjach swoich, że wspólnie będziemy razem i wspólnie będziemy wychowywać dzieci, co szczególnie dla dzieci, ale i dla nich jest ogromnie ważne. Także mną kierowało i moim pójściem do polityki konkretne problemy i starałem się w miarę możliwości no, wpływać na to, żeby te problemy były jak najlepiej rozwiązane. Te możliwości w parlamencie są niemałe, ale oczywiście nie wszystko zależy od parlamentu. Kultura się również bardzo zmienia, niezależnie od pracy na wiejskiej. Także cieszę się, że miałem tę możliwość i przewodniczyłem zarówno w Sejmie, jak i w Senacie Komisją Rodziny. No, ważne, żeby kolejne komisje kontynuowały tą misję i żeby no, rodzina miała wsparcie ze strony struktur państwa, struktur parlamentu, ale i samorządu.
Dokładnie. Panie Antoni, to niech pan powie, czym dla pana, jako dla męża, ojca trzech córek, wykładowcy, pedagoga, polityka, czym dla pana jest czas Wielkiego Postu, bo w tym czasie się spotykamy.
No, tydzień temu posypywaliśmy sobie głowę popiołem, choć w tym roku było to trudniejsze, nie wszyscy ze względu na pandemię mogli pójść do kościoła, ale to z jednej strony przypomnienie naszej słabości, szczególnie w okresie pandemii tą słabość naszą odczuwamy, ale również tą nadzieję, że możemy tą słabość przekraczać. A jak przekraczać, to również pomyśleć o sobie, o swoich problemach, o swoich wadach, o swoich grzechach O tych, z którymi się powinniśmy pojednać, bo w różny sposób ich skrzywdziliśmy. To również moja, bo pytanie było indywidualne, czym ono dla mnie jest, czy ja mam takie pytania, czy ja sobie takie pytania stawiam, wobec tego powinienem odpowiedzieć, a nie mówić ogólnie. Tak, oczywiście stawiam sobie takie pytania. Zastanawiam się, jak być lepszym mężem, jak być lepszym dziadkiem, jak tą swoją rolę, bo w tej chwili jestem na emeryturze i choć jestem w rozmaitych ciałach takich dotyczących tematyki rodzinnej, jak ten czas, który jest mi dany, jeszcze w zdrowiu, w pewnej aktywności wykorzystać jak najlepiej, czy ja rzeczywiście potrafię to wykorzystywać jak najlepiej. A więc to jest taki okres, który szczególnie do tego zachęca. Zachęca oczywiście do modlitwy, do jałmużny, jak mówimy takim językiem Kościoła, ale to oznacza, żebyśmy byli nastawieni bardziej na innych. No, problemem naszego czasu jest taki szczególnie nastawienie na siebie, egoizm, powiedziałbym samouwielbienie i to jest problem, bo mamy kochać siebie, ale bliźniego jak siebie samego, więc to pierwsze jest realizowane <laughs> dość dobrze, natomiast to drugie, to i głośno, a to drugie jest problemem.
I głośno.
I myślę, że okres Wielkiego Postu również mnie przypomina, żeby właśnie ta druga noga, która jest tak ważna, miłość bliźniego swego, no rzeczywiście miało miejsce. Także to też jest dla mnie ważny czas. To nie jest smutny czas, to jest czas, który kończy się Triduum Paschalnym i zmartwychwstaniem, które liczymy, że nas też będzie przecież i wierzymy w to, że nas też obejmie. Także to nie jest smutny czas, ale niewątpliwie jest to czas refleksji, czas głębszego zastanowienia. No właśnie, czy jestem dobry dla innych?
Dziękuję pięknie. Chyba że jest coś jeszcze, co chciałby Pan naszej szkolnej społeczności, uczniom, nauczycielom, ale też i rodzicom Katolickiej Szkoły Podstawowej imienia Świętego Kazimierza powiedzieć na zakończenie.
Dziękuję bardzo. Patrzę tutaj na te zdjęcia uśmiechniętych dzieci, tutaj na dzieci, które się bawią i chcielibyśmy, żeby już wszystkie dzieci jak najszybciej mogły wrócić do szkoły. Ja chciałbym życzyć przede wszystkim, żeby w szkole dzieci, młodzież, ale również nauczyciele między sobą, ale także z dziećmi i z młodzieżą miały jak najlepsze więzi. Te więzi są niezmiernie potrzebne. Rodzina jest ważna, tutaj dużo o rodzinie mówiliśmy, ale szkoła jest taką drugą rodziną. Dziecko tu spędza połowę swojego dnia, czasami więcej niż połowę swojego dnia. Także to jest miejsce ogromnie ważne i chciałbym podkreślić wagę współpracy, dobrej współpracy rodzice-szkoła.
I tu pan trafił.
Życzę tej dobrej współpracy, dobrej aktywności zarówno mam, jak i ojców.
<laughs> Mhm.
Ojcowie też powinni w szkole znaleźć swoje miejsce. Jak tak dużo mówimy o ojcostwie, to mam nadzieję, że szkoła chętnie przyjmuje tutaj ojców, którzy...
Tak jest. Do nas pasuje, bo relacje mamy jako jeden z filarów tak naprawdę funkcjonowania naszej szkoły, także rozumiemy tę potrzebę zdecydowanie.
Tak, no właśnie, no właśnie. No właśnie, także wszystkiego dobrego i mocnych więzi, i dobrej współpracy.
Serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że będziemy mogli się jeszcze spotkać i razem współpracować. Dziękuję pięknie, wiele dobra i zdrowia również życzę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.